Dla portalu Pasja Sportu Walki zwycięski Mateusz Makarowski po walce na gali, no, w pierwszej walce na gali MMA Attack Mateusz zwycięski, ale łatwo nie było.
No kurde, w walkach nigdy nie jest łatwo, co nie? Bijemy się, a ta była no jedną z moich najtrudniejszych walk.
No, miałem wrażenie, powiem szczerze, że twój rywal był od ciebie minimalnie szybszy. Czy jesteś takiego samego, jeśli chodzi o pracę rękoma, czy jesteś takiego samego zdania i też ładnie pracował?
Możliwe, możliwe. Nie wiem, czy był szybszy, tak, wiesz, jak walczysz, to tego nie czujesz, co nie? Nie czujesz tego tak, czy był szybszy. Był dobry.
Czy po którymś ciosie naprawdę ci się zakręciło w głowie, że myślałeś już, o, może być...
Nie kręciło się, ale miałem coś takiego, że przyćmiło mi raz prawe, raz lewe oko. I taką mam mgłę, nawet teraz mam w prawym oku taką mgłę, co nie? Nie wiem, czy mnie dostałeś kiedyś tak, że ci mgliło, co nie? Tak? No to teraz tak mam.
Natomiast z czym miałeś te największe problemy w tej walce?
Ze skończeniem go.
Czyli z utrafieniem, natomiast sędziowie, no wydaje mi się, że wszystkie rundy, sędziowie orzekli, że wszystkie rundy były dla ciebie, w związku z tym wydaje mi się, że te twoje ciosy były po prostu, że tak powiem, solidniejsze, bardziej utrafione.
No też tak myślę. Po prostu byłem lepszy w każdej rundzie.
Zapytam również, na klatce piersiowej masz naszą mamę, wielu Polaków mamę, czyli Maryję, czyli też, tak, Matkę Boską Częstochowską, czy wiara, więc rozumiem, że jesteś osobą wierzącą, wiara pomaga ci w zmaganiach sportowych?
Częstochowską. No zawsze się modlę, no bo ja uważam, że no Bóg jest naszym, no modlę się do Boga, bo On mi zawsze pomaga i ja w Boga wierzę, chodzę do kościoła, więc no tak, no jestem osobą wierzącą.
Bardzo to miło słyszeć i tak dumnie słyszeć, natomiast jeszcze zapytam, ty się wywodzisz z boksu, ja pamiętam jeszcze twoje walki bokserskie, widziałem twoją walkę na przykład z moim kolegą, z Pawłem Kiecaną, bardzo szybko przez ciebie wygraną.
Ale to była MMA walka akurat.
Tak, to była walka MMA, ale też widziałem twoje walki bokserskie i mówi się generalnie, że bokserzy w tym MMA nie odnoszą wielu sukcesów i boks klasyczny, to jest rzecz jasna, i boks pod MMA to są trochę dwie inne dyscypliny.
Miałem.
Jak jest z tym u ciebie, przestawieniem się na tą stójkę pod MMA?
No nad tym pracuję z Krzyśkiem, no ciężko jest, wiesz, bo wiesz, w parterze zapaśnikom jest łatwiej, bo jak obalą, to bokser ciężko się ruszy, ciężko mu wstać do góry, co nie? Musi dużo na tym pracować, a wiesz, no ja po prostu staram się najlepiej jak umiem przekazać boks w MMA, bo po prostu lubię tak walczyć. To mi sprawia radość. Robię to, bo to lubię, lubię wymieniać ciosy. Lubię też zapasy, ale bardziej lubię się bić na pięści.
Czyli nie wykluczasz jeszcze jakichś walk typowo na pięści, no są dzisiaj modne walki w małych rękawicach i tak dalej. Myślę, że tam by był.
Nie, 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 ja się skupiam na MMA, bo MMA to jest kurde najprawdziwsza walka, jaka może być. Trzeba się umieć bić wszędzie.
To jest najprawdziwsza walka bez żadnych, bez broni, po prostu bijemy się, no oczywiście nie kopiemy w krocze, nie wydłubujemy palców, no bo wiadomo, no to jest niehonorowe, co nie? Honorowa walka, mnie interesuje honorowa walka taka, no po prostu, no to jest MMA, co nie? Taka walka parter, zapasy i stójka, co nie?
A jeśli chodzi o tą walkę, czego się mimo wszystko spodziewałeś po twoim rywalu?
Stójki. I myślałem, że jak będę go trafiał, to będzie mnie bardziej wywalał, ale no twardy chłopak, biliśmy się w stójce, bo mu też nieźle mu szło, więc szacunek.
Oczywiście, że tak. Zatem życzę ci dalszych bardzo dobrych walk, ale przede wszystkim wygranych walk. Cały czas cię obserwuję i śledzę i naprawdę bardzo mi miło z tobą rozmawiać, Mateusz. Oktagon, więc <laughs> jak się patrzy na czapeczkę, więc wszystkiego dobrego dla ciebie, stary, i trzymam kciuki za ciebie.
Dziękuję bardzo. No ja po prostu trenuję, kocham to robić i będę to robił, bo to sprawia mi radość.
I jeszcze zapytam, może takie, wyłączyłeś? Nie. Zapytam, bo jedno mnie ciekawi twoje zdanie na temat gal freak fightowych, są bardzo modne, gdzie sportowców, powiedzmy, no różnie bywa z docenieniem sportowców, ale przede wszystkim poprzez sprawy rynkowe. Jak ty to widzisz jako zawodnik?
No wiesz, no są, no to niech będą, no kurde, ludzie chcą to oglądać, to ja nie będę ludziom bronił czegoś, co nie? Ja sam czasami obejrzę, ale jakimś nie jestem, wiesz, nie jestem jakimś takim fanem, że wiesz, no, że bardziej mnie interesuje tam te dymy na konferencjach, jak wiesz, jak ta walka, co nie? Bo te walki są zazwyczaj po prostu słabe, a konferencje są ciekawsze jak walki. No taka jest prawda, co nie?
Rozumiem, nie przedłużam dalej. Mateusz, zdrowia, wszystkiego dobrego dla ciebie.
No dzięki, bo widzę.
Piona.